Siemaneczko widzowie, dzisiaj, o, dzisiaj niszczymy największą skrzyneczkę na <clears throat> całym wszechświecie w Pet Simulator X. O Jezu, już się nie mogę doczekać. Co mi z tego wypadnie? Wiemy to jakieś już trzy godziny. Mm. Ciekawe, czy mi coś wyleci. Wow, worek. Ten wielki worek. Wow. Co jest? Dobra. To zbierajmy coś sobie, jeżeli coś mi wypadło. Ale nic mi nie wypadło. <clears throat> To jest ten moment. To jest ten moment. O Jezu. Widzowie, nie mogę się doczekać. To jest najlepszy moment. Gdzie zniszczymy najlepszą skrzynkę. I... O nie. Widzowie. Już wy to widzicie. Niszczymy najlepszą skrzynkę. Niszczymy. To dzięki. Dzięki. H U H sześć sześć sześć. Dzięki Sebiu Sek X D. Koraln K O R N L siedemset piętnaście. Michel. No i przy tym jeszcze Zonga jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć D. Niszczymy. Trzeba to też uwiecznić screenem. Niszczyliśmy. No i co ja dostałem? Nic ja nie dostałem. No żadnych lootbagów. Co jest? Hmm. Może nie trzeba dostawać, ale na dzisiaj zniszczyliśmy tą skrzyneczkę. Więc... Jolo.